Doda zdecydowała się nie występować na żadnej imprezie sylwestrowej i huczne przyjęcie wraz z Nowym Rokiem spędziła u boku ukochanego męża za granicą. Wokalistka i Emil Stępień udali się do Dubaju, gdzie również mieli wiele obowiązków. Gwiazda wraz z nadejściem dwa tysiące dziewiętnastego roku wyjawiła także swoje noworoczne postanowienie. Doda już drugi rok z rzędu nie chwyciła za mikrofon, by w noc trzydziestego pierwszego grudnia śpiewać na imprezie jednej z największych stacji telewizyjnych w Polsce. Podobnie jak w dwa tysiące siedemnastym roku, wokalistka wyleciała do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, gdzie zagościła w luksusowym hotelu. W tym roku udała się tam wraz z mężem, z którym pracowała także nad nadchodzącym filmem Dziewczyny z Dubaju. Noworoczny pokaz sztucznych ogni para spędziła nad brzegiem Zatoki Perskiej, podziwiając zapierające dech w piersiach eksplozje. Nowy rok to także nowe postanowienia i plany na siebie, karierę, przyjemności. Popularna wokalistka swoje postanowienie noworoczne zaprezentowała na Instagramie. Fanom bardzo przypadło do gustu. Doda pokazała swoje noworoczne postanowienie pierwszego stycznia każdego roku miliony osób na całym świecie budzi się z przeświadczeniem, że musi coś w swoim życiu odmienić. Jedni mówią, że już więcej nie piją, inni idą na siłownię, a jeszcze inni są na tyle zadowoleni ze swojego życia, że nie zamierzają niczego w nim zmieniać pod naporem nowej daty. Doda postanowiła, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku będzie ćwiczyć. Pomocny w tym okazał się jej mąż Emil Stępień, który może pochwalić się naprawdę imponującą sylwetką.
Gwiazda ćwiczy z nim, a raczej na nim. O co właściwie chodzi? Wokalistka mianowicie wcale nie wykonuje żadnego wysiłku, a jedynie leży na plecach męża, by dociążyć go w czasie robienia pompek. Trzeba przyznać, że artystka wykazała się pomysłowością, w końcu tak naprawdę jej sylwetka nie wymaga żadnej korekty. Małżeństwo Dody. W maju zeszłego roku media obiegła niespodziewana wiadomość o ślubie Dody. Wokalistka sama poinformowała o tym fakcie za pośrednictwem swojego konta na Instagramie. Związek z Emilem Stępniem był utrzymany w takiej tajemnicy, że na miejscu ślubu, który odbył się w Hiszpanii, nie zjawili się żadni paparazzi. Nikt ze znajomych również nie puścił pary z ust. Dziennikarze byli całkowicie zaskoczeni. Kochani, z radosnym sercem informuję was jako pierwsza, wyszłam za mąż. Pierwszy raz w życiu mogę powiedzieć, że osoba, której oddałam serce i zaufałam w tej życiowej decyzji, to jednocześnie mój ukochany i przyjaciel. Ta mieszanka stała się możliwa dzięki temu, że rosła w siłę z dala od mediów. Ale teraz już mogę wykrzyczeć to całą piersią. Kocham go, napisała wówczas gwiazda.